Pokazać, <laughs> że skończyłam następny rząd, ten. Rozwinęłam kanwę i zobaczcie, jak to wygląda. Ten materiał woła po prostu o pomstę do nieba. Nawet nie mogę na niego patrzeć. To, co wyszyte, nie ma w ogóle żadnego uroku, przez to, że jest takie wymięte w cały świat. Brzydko to wygląda. Obraz jest niesamowicie skoszony, więc no, będzie trzeba się tutaj troszeczkę natrudzić przy oprawie, ale na razie się tym zupełnie nie przejmuję, mam to gdzieś. Ważne, że się jakoś wyszywa. Skończyłam ten rząd, teraz będę robiła rząd następny w górę. I tutaj robiłam na 5 kratek, a w górę będę robiła na 6 kratek, co oznacza, że wyjdę gdzieś tak tutaj. Kawałek czoła tylko zostanie, a tak to cała twarz będzie już wyszyta, cały wilk tutaj razem z uszami. No i tutaj dalsza część drzewa i tła. Już się naprawdę nie mogę doczekać. Tutaj taki kawał został. I jak skończę ten kawał, to będzie już połowa. No i oczywiście jeszcze druga połowa. <laughs> Tutaj w tym materiale zobaczcie, o Jezu. No po prostu genialne. <laughs> Założę się, że pewnie jeszcze nie widzieliście tak pomiętego dużego kawałka materiału, jaki mam ja. W takim razie zobaczyliście to pierwszy raz. Często zadajecie mi pytania, zwłaszcza osoby takie początkujące, które dopiero chcą zacząć przygodę z wyszywaniem czegoś większego na tamborku. Pytają się mnie, czy ten materiał mi się w ogóle nie mnie, czy jak to wygląda. No właśnie teraz widzicie, jak to wygląda. On jest bardzo pomięty.
Co jakiś czas staram się, tak jak teraz, wszystko rozwinąć, rozciągnąć. Dobrze, jak mam kogoś do pomocy, wtedy można naciągnąć jedno z jednej strony, drugie z drugiej strony. To wszystko się pięknie wyrównuje. Ten materiał się pięknie tutaj, te skoszenia można fajnie wyrównać. No ale do tego potrzeba drugiej osoby. Dzisiaj akurat jestem sama, więc będę się musiała pomęczyć troszkę bardziej. Tutaj głównie widać to, co teraz wyszywałam. To ten materiał tutaj jest taki bardziej tak jakby rozciągnięty, a ten jest tam taki zwężony właśnie przez te pomięcia. No i teraz będę musiała to wszystko sobie prostować, ale chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. Wygląda pięknie, ale jak będzie wyprasowane, to będzie wyglądało jeszcze piękniej. Wyprostowałam sobie troszeczkę ten obraz, ledwo mi się tutaj mieści w kadrze. Chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy, która mnie tutaj irytuje. Zobaczcie na tego wilka. Czy Wy widzicie tutaj tą plamę? Tutaj jest jedna taka plama. Ja sprawdzałam 3 razy, jak nie więcej, czy to jest wyszyte dobrym kolorem i tak to jest dobry kolor. Ale ja mam wrażenie, że tą plamę tutaj widać z kilometra. Zobaczcie, niby ten wilk wygląda realistycznie, a tutaj takie coś. I ja nie wiem, czy może to po wyszyciu będzie wyglądało jakoś lepiej. Jeszcze zobaczę na tej wizualizacji, o co tutaj chodzi. Może to jest jakiś cień, nie mam pojęcia, ale mi się to mega nie podoba. No nie, jak to ma tak zostać, tak jak teraz, to mi się to bardzo nie podoba. Zobaczymy. Wyszyję dalej, najwyżej będę to później poprawiać. Będę pruć. No i zrobię po swojemu. Ale najpierw zobaczę, jak to wygląda jeszcze na wizualizacji. No i przede wszystkim, jak to będzie wyglądało już pod koniec. Wizualizacja mówi nam, że jest to padające światło i z tego, co tam widziałam, to takich plam będzie więcej, bo cały ten wilk jest taki doświetlony. Mam nadzieję, że całościowo będzie to wyglądało dobrze, bo jak na razie, tak jak mówiłam, jestem przerażona. To już Wam chyba wspominałam, teraz będę lecieć do góry. Tutaj mam część narysowanej kratki, tutaj też już część wyszyłam jednym kolorkiem. Także lecę dalej, a tutaj jak widzicie jakieś takie dziwne te, to właśnie są resztki mulin. To nie są dziury, to nie są dziury, to jest jakieś właśnie resztki mulin, są tutaj takie farfocle w niektórych miejscach i wydaje się, jakby to był taki mega wielki prześwit albo coś ominięte.
Rozsiadłam się wygodnie w fotelu <laughs> przy moim stanowisku pracy. Po kawie zostały już tylko wspomnienia. Zaczęłam robić drugi rząd. Trochę tutaj poleciałam tego tła, ale tak naprawdę muszę to uzupełnić chyba 3 czy 4 jeszcze kolorami. I tutaj znowu zacznie się grubaśne drzewo, które pewnie znowu będę mordowała ze 3 dni. No i lecimy dalej z tłem, dosłownie odrobinka tła i znowu wilczek. Mam nadzieję, że już niedługo będę mogła Wam go pokazać. Tak wygląda tutaj to, co wymodziłam. Bardzo denerwują mnie te nitki. Będę musiała je pokończyć. Ja kończę nitki zawsze na dwa sposoby. Kiedy wyszywam, tak jak teraz w ręce, to zakańczam od tyłu, bo łatwo jest mi po prostu przerzucić tamborek. A kiedy mam przypięty tamborek do mojego imadła, wyszywam na dwie ręce, to wtedy zakańczam nitki dokładnie tak samo jak na Aidzie, czyli tutaj na tej stronie wbijam się w środek tych nitek osnowy, w sam środek tak jakby krzyżyka i później po prostu wrabiam tą nitkę, tak jak tutaj ta czarna jest już wrobiona, wrabiam ją, tak jakby przykrywam dwoma krzyżykami i odcinam, zabieram sobie zawsze wtedy tak do góry, tak mocniej pociągam, odcinam i później jak to przyłożę, to tak jakby ten drugi krzyżyk podtrzymuje końcówkę tej nitki i naprawdę nie widać tutaj żadnych łączeń. Ewentualnie jakby się ktoś tam gdzieś dopatrzył, to właśnie tak jak w tym przypadku ciemne nitki pod jasnymi krzyżykami delikatnie prześwitują, ale mi to w żaden sposób nie przeszkadza. Minęło już tyle czasu, odkąd zaczęłam nagrywać ten filmik, a zdałam sobie sprawę dopiero teraz, że nie powiedziałam Wam tak naprawdę najważniejszego. A mianowicie tego, że na ten miesiąc, na listopad, zaplanowałam sobie tak dość spontanicznie, że chciałabym zrobić 30 tysięcy półkrzyżyków właśnie na kolosie. Plus tam jeszcze jakieś inne pierdoły, typu 2,5 tysiąca na krówce, tak żeby ją w grudniu już skończyć. No ale tutaj właśnie mówię głównie tylko o tym projekcie. I jestem na dobrej drodze, bo zrobiłam już 10 tysięcy, a dzisiaj mamy, nie wiem, 9 chyba. Więc zrobiłam te 10 tysięcy, nawet ponad. Przepraszam, dzisiaj jest chyba 8. Ja tu nawet nie wiem, jaki jest dzień tygodnia. W każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że idzie mi dobrze. Teraz nie będę mogła sobie wyregulować tego tamborka. Ale mam takie obawy, ponieważ ja tak spontanicznie, dosłownie w pewnej chwili pomyślałam, że a może podrobimy kapturka i zrobimy 30 tysięcy, a dopiero później pomyślałam, jakie są realia. I realia są takie, że zbliżają się święta. Ja mam sporo zamówień na ozdoby świąteczne, które powinnam robić, bo ludzie czekają. A ja zamiast zajmować się bombkami, to wyszywam kolosa. Tak to jest właśnie, jak robi się dwie rzeczy naraz. Ktoś mądry kiedyś powiedział, że w życiu powinno się mieć jedno hobby, bo jeżeli będzie się miało kilka, no to wiadomo, w niczym się nie będzie tak naprawdę dobrym, skupiając na kilku rzeczach naraz. No to jest prawda. Ja nie mogę być dobra w krzyżykach z uwagi na to, że szydełkuję i nie jestem w stanie zrobić tyle, co inne hafciarki. Też są dziewczyny, które gdzieś tam uszczypliwie mi piszą, że ale mało zrobiłaś krzyżyków, ale masz słabe te postępy. No tak, ale ja jeszcze szydełkuję, a ty masz niewiele większe, a nie szydełkujesz, więc no na takie rzeczy na przykład niektórzy ludzie nie patrzą. Chociaż no racja, no mam słabe wyniki, no ale gdybym zajęła się tylko krzyżykami, tak jak zajęłam się nimi do tej pory, co zresztą Wam za chwilkę pokażę, to te postępy byłyby dużo fajniejsze. Daj Nadusia. I teraz tak biję się sama ze sobą, z tymi myślami, co ja mam robić tak naprawdę. No zrobić te bombki muszę, no bo skoro dostałam już zamówienie, no to muszę się nimi zająć. Ale tak mi jest trochę przykro, że właśnie nie mogę wyszywać na pełen etat, a z drugiej strony bardzo się cieszę, że mam zamówienia, bo dzięki temu mam za co żyć tak naprawdę. Ojejku. I to tak właśnie jest. Ja już Wam kiedyś mówiłam. Albo mam w miesiącu dużo krzyżyków, albo mam w miesiącu pieniądze, tak? Albo krzyżyki, albo pieniądze. Nie mogę zarabiać na krzyżykach niestety, więc tak to wygląda. Ja muszę sobie teraz dorobić tylko te Krateczki tutaj. I jak sobie dorobię krateczki, to będę mogła lecieć z tym wszystkim dalej. No ale jak widzicie, pomocnik już przyszedł. Żeby nie być gołosłownym co do tych moich postępów, to pokażę Wam statystyki, tak pokrótce. Tutaj mamy listopad. Jak widzicie, wyszywam sobie po kolei. Zazwyczaj jest to ponad 1000 półkrzyżyków, ale bywają też gorsze dni. Więc mniej więcej tak się to prezentuje. I teraz pokażę Wam, jak wygląda ta cała tabelka z tego miesiąca. A wygląda ona tak. Standardowo przypominam, że każdy kolor to inny projekt. Tutaj są statystyki wpisane w krzyżykach. Jak widzicie, no zazwyczaj ponad ten 1000 krzyżyków w miesiącu jest. Tutaj do 6 było 6814,5, no plus te 2 dni i dzień dzisiejszy, gdzie jeszcze nic nie wyszywałam. Ten fioletowy kolorek to sal, ten różowy to krówka, tutaj mamy dziewczyny anioł, tutaj mamy konia, a żółty to kolos. W tym filmiku nie będę Wam pokazywała wszystkich tych projektów, bo chciałabym się skupić na kolosie tylko i wyłącznie, ale te inne projekty pokażę Wam w innym filmiku. Jak się tak sporo wyszywa, to nie tylko widać duże postępy na hafcie, ale i muliny uciekają przez palce. Tutaj jest mój hafciarski słoiczek, który już się prawie wypełnił <laughs> przez ten czas. Tyle skrawków mulin. Jak może wiecie albo i nie, ja zbierałam te skrawki przez prawie rok, no niecały. Nadusia, nie pisz. I ja je wykorzystałam do zrobienia mojej poduszki, takiej ozdobnej. Właśnie użyłam tych nitek jako wypełniacza. To jest kolejna tura. Jak mi się przepełni ten słoiczek, to będę musiała sobie z niego wyjąć, włożyć do innej torebeczki i znowu będę sobie to zbierała i kiedyś do czegoś wykorzystam. Wracam do Was kilka dni później. Podrobiłam tutaj trochę, widać ucho. Ze mną dokładnie 15 tysięcy półkrzyżyków, co oznacza, że jestem dokładnie w połowie tego swojego mini wyzwania, bo założyłam sobie, że chciałabym w tym miesiącu zrobić 30 tysięcy półkrzyżyków. Zrobiłam 15, a więc jestem na dobrej drodze. Tutaj jest ten wilczek. Ja sobie i tak muszę troszeczkę przesunąć tamborek, więc Wam pokażę.
Tutaj mamy pięknego wilczka. Widać już to ucho przepiękne. Mega mi się to podoba. Jestem w ogóle zauroczona tutaj tym miejscem, gdzie jest właśnie przejście z tego tła właśnie na wilka. Przepięknie to wygląda. Tutaj ten kapturek. Już jestem bliżej niż dalej właśnie skończenia tej twarzy, bo to jest taka główna rzecz, którą chciałabym zrobić. Bardzo mnie ta twarz ciekawi i myślę, że jak ona już będzie zrobiona, no to już będzie widać ręce i nogi. Ja sobie teraz przypnę tamborek w innym miejscu, tak żeby mi było wygodnie. Muszę sobie też dorobić kratkę, jak widzicie. Pokażę Wam też już za moment mój hafciarski zeszyt i zobaczycie, jak to mniej więcej się prezentuje w statystykach. W taki sposób wygląda moja tabelka. Ja sobie tutaj wyszywałam praktycznie każdego dnia. Starałam się robić po 1000 półkrzyżyków. Czasami było więcej, tak jak tutaj 16 tysięcy, a czasami było mniej, tak jak tutaj 54, ale summa summarum wszystko się tutaj wyrównało. Dzisiaj jest kolejny dzień, kiedy wyszyłam do tej pory 120 półkrzyżyków, więc jeszcze tutaj nic nie zapisałam, ale idzie dość dobrze. Myślę, że nie będzie tragedii. Ja sobie ten obrazek zaplanowałam na 2 lata i tutaj mam drugą puściutką tabelkę na 2023 rok, ale szczerze mówiąc to nie wiem, czy uda mi się to wyszyć w 2 lata. Niby zostawiłam sobie tutaj z drugiej strony jeszcze jedną pustą kartkę na rok 24, ale mam nadzieję, że nie będzie mi dane jej zapisać i że rzeczywiście uda mi się to skończyć w następnym roku. Tutaj było bardzo dużo luk, dlatego że wyszywałam inne projekty, które udało mi się pokończyć. Jak na ten moment razem z Kolosem mam tych projektów 5. Mam 5 projektów, dlatego że zaczęłam wyszywać sal. Więc mam 5 projektów, 2 zostaną skończone i na następny rok zostaną mi tylko 3, czyli Kolos, koń i dziewczyna anioł. Tutaj na następny rok już nie planuję nic takiego zaczynać. Zastanawiałam się nad wyzwaniem rocznym. Bardzo dużo osób mnie właśnie przekonuje do wyzwania rocznego, żebym sobie zaczęła jeden projekt i wyszywała go cały rok, ale szczerze mówiąc to nie mogę się na nic zdecydować. Jak mi się podoba jakiś projekt, to jest to coś ogromnego, typu następny kolos, a nie chciałabym wyszywać dwóch kolosów naraz.
No bo wtedy ani na jednym, ani na drugim nie byłoby widać jako tako fajnych postępów. Więc raczej nie zacznę żadnego wyzwania rocznego, chyba że rzeczywiście uda mi się znaleźć coś, co by mi się spodobało. Tutaj jest rozpisany cały miesiąc, listopad. Ja sobie tutaj podliczyłam, no i właśnie 13 w niedzielę wybiło mi tutaj 10 897 krzyżyków plus wczorajszy poniedziałek. Myślę, że powinno mi się udać zrobić około 20 tysięcy w tym miesiącu. Planuję też, aby ten następny tydzień był trochę lepszy od tego poprzedniego. Tutaj w tym poprzednim zajmowałam się robieniem bombek i innych ozdób na choinkę. Teraz planuję trochę sfolgować szydełkiem, chociaż też nie całkowicie, ale myślę, że tych krzyżyków powinno być więcej. Summa summarum bardzo się cieszę, ponieważ jestem już w połowie tego swojego wyzwania na ten miesiąc. Zrobiłam 15 tysięcy półkrzyżyków z 30 tysięcy, więc jestem na dobrej drodze. Chciałabym, żeby ten kolos troszeczkę był podgoniony, żeby więcej było na nim widać, bo jak zresztą widzieliście, trochę sobie go odpuściłam na rzecz innych projektów, ale ukradkiem liczę, że już niedługo się to zmieni. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jest mi niesamowicie miło i bardzo jestem wdzięczna Wam za to, że tutaj ze mną jesteście. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!